Gabriel Waliszko, witam Państwa. Dzisiaj spotkanie w nietypowym miejscu w Kielcach z niesamowitym, niezwykłym wręcz gościem, Michał Sołowow, człowiek sukcesu. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry, bardzo miło.
I od razu dziękuję za to spotkanie, bo wiem, że Pan nie jest fanem mediów, rozgłosu.
No ale rozumiem, że to jest rozmowa o sporcie. Więc tak, więc a sport to moja pasja, więc temu warto poświęcić czas.
Głównie tak. A Pan jest trochę takim skrytym człowiekiem, który właśnie nie szuka tego rozgłosu w, w mediach. Skąd się to bierze, że Pan, koledzy czasem dziennikarze narzekają, że Pan zaraz po, za metą właściwie wysiada i Pana nie ma, Pan znika.
Czekam zawsze na profesjonalne pytania. I takie się zdarzają. I na profesjonalne pytania bardzo chętnie odpowiadam. Czy wydaje mi się, żeby relacjonować jakiś sport, trzeba, trzeba znać background, trzeba wiedzieć, co się dzieje, trzeba znać wyniki. Nie można się spytać kierowcy po skończeniu odcinka czy pętli, jak tam panu dzisiaj poszło. A jaki pan ma cel na jutro?
Ale to su- sugeruje Pan, że polscy dziennikarze motoryzacyjni nie są profesjonalni?
Nie, to jest, to jest trudny sport, czyli rajdy, czy zrozumienie rajdów jest, jest dosyć skomplikowane. On ostatnio pojawił się w mediach, jakby zostały szerszej publiczności przybliżone. To jest trudny sport, bo nie ścigamy się e, razem na jednym odcinku specjalnym. E, każdy jedzie na czas, więc zrozumienie tego, kto wygrywa, kto przegrywa, jest dosyć skomplikowane. Udział sprzętu jest bardzo duży. Wyniki co prawda są online, no ale trzeba się włączyć, trzeba wiedzieć, gdzie je znaleźć i, i trzeba je rozumieć.
Tak się zastanawiałem, przygotowując się do rozmowy z Panem, po co Panu te rajdy, po co Panu to ryzyko, to ściganie się z czasem? Bo Pan mógłby Pan robić właściwie każdą rzecz, na jaką miałby, na jaką miałby Pan ochotę. Na jaką...
Ale wie pan, ale ja kocham to robić i właśnie dlatego to robię. Taki jest powód.
To jest,
Nie ma żadnego innego.
to jest ta adrenalina, to ryzyko?
Pewno to jest szansa, to jest szansa w wieku lat czterdziestu siedmiu, prawie, prawie ośmiu, ścigania się z najlepszymi w Europie, a czasami z najlepszymi na, na świecie. Szansa na rywalizację na poziomie sportowym, na takim poziomie sportowym w żadnym innym sporcie w moim wieku już praktycznie nie istnieje. Zresztą ja też jestem stosunkowo wyjątkowy, bo bardzo późno zacząłem i, i teraz pewno jestem jednym ze starszych zawodników, aczkolwiek tak się nie czuję. Czyli ja się czuję dalej młodym rajdowcem. W tym roku jest, mija dziesięć lat, odkąd zacząłem jeździć w rajdach, to jest mój dziesiąty sezon, więc w stosunku do większości moich kolegów ja dalej jestem jeszcze młodym zawodnikiem.
A jak Pan wspomina właśnie ten powrót? Bo Pan zaczynał Pan mając e, bodajże siedemnaście lat właściwie te pierwsze kroki Pan stawiał, prawda? W, w samochodach, w rajdach. A później Pan wrócił w wielkim stylu już jako profesjonal, profesjonalista w dwa tysiące pierwszym roku. Pamięta Pan swój pierwszy raz po tym powrocie? Pierwszy rajd po tym swoim powrocie?
Pewnie i wtedy, i teraz, wszystkie pierwsze razy się pamięta.
Nie no, wtedy, wtedy ja nigdy nie zacząłem. Znaczy jeździłem sobie lokalnie małym Fiatem, którego brałem od mamy. Oczywiście nie miałem kasy, a, a moja mama też nie, była nauczycielką i po prostu jakby to, to, to była całość naszych, naszych dochodów. E, i też
Przepraszam, trudno się było zmieścić. Pan, pan jest wysokim człowiekiem chyba do tego małego Fiata, czy nie? Nie było z tym problemów.
nie no, dawa, dawałem sobie radę doskonale. Mały Fiat to był świetny samochód. A, i, I to był szczyt marzeń wielu, wielu rodzin w Polsce, więc mały Fiat to było naprawdę coś. No ale ja niszczyłem ten samochód, tam trochę się nim, trochę się nim bawiąc. I tak naprawdę nigdy nie zacząłem, po prostu zrobiłem licencję rajdową, ale nigdy nie wystartowałem w żadnych prawdziwych zawodach, bo, bo do tego trzeba było mieć już przygotowany samochód.
Ale ten powrót dziesięć lat temu to było takie zderzenie się trochę, tak? Z tą profesjonalną rzeczywistością rajdową.
No oczywiście nie miałem zielonego pojęcia, jak to, jak to wygląda. Tak naprawdę nie wiedziałem, czym są rajdy. Po prostu przyjechali tutaj do mnie koledzy, którzy, którzy myśleli, że będę ich sponsorem i zaczęli się ze mną ścigać na torze w Miedzianej Górze. Ja z nimi wygrałem. A to byli czołowi zawodnicy w grupie N w Polsce. Więc uznałem, że skoro z nimi wygrałem, nic nie robiąc w tej sprawie, no to jak zacznę jeździć w rajdach, to, no to jutro wygram wszystko. No po prostu nie miałem zielonego pojęcia o tym, jak trudny to jest sport i czego on wymaga.
Jaki był ten pierwszy rajd pana po tym powrocie?
No, pierwszy rajd to pojechaliśmy jako zerówka na Barbórkę Warszawską. Mieliśmy jechać normalnie w stawce, no ale się nie udało, bo ta moja licencja była chyba, chyba jeszcze wtedy nie była wznowiona. I to był mój, mój pierwszy taki malusieńki rajd. A potem, potem to była druga liga rajd w Lublinie, który, który był pierwszym moim takim rajdem prawdziwym i zderzeniem z tym, z tym światem. Drugoligowy rajd. Pojechałem chyba pięć drugoligowych rajdów. Ponieważ zdobyłem maksymalną ilość punktów, no to, no to momentalnie dostałem licencję pierwszoligową. Pierwszy rajd w Mistrzostwach Polski to był rajd krakowski, który zakończyłem na małym, na małym drzewie, na spadaniu do Suchej Beskidzkiej. Takie minimalne omsknięcie. I też wtedy pamiętam, że nie rozumiałem dlaczego, bo w tej drugiej lidze udawało mi się wygrywać, ale miałem przyzwoity samochód. W pierwszej lidze nie mogłem się zorientować, dlaczego nie wygrywam i nie walczę o wygraną. Po prostu nic nie wiedziałem.
Pan mówi w jednym z wywiadów, najważniejszą rzeczą w rajdzie jest pozostanie na drodze.
Bo jest.
Wiele, wiele pan wspomina, wiele pan ma w pamięci wypadków, problemów.
Mam w pamięci, mam w pamięci wszystkie wypadki, miałem ich bardzo mało.
Powiedział pan o tym pierwszym.
Czyli ilość moich wypadków to jest no, limitowana. Myślę, że to jest sześć wypadków na całą karierę. Ja generalnie bardzo, bardzo rzadko opuszczam, opuszczam drogę.
Ale to jest kwestia trochę szczęścia, czy kwestia umiejętności, czy jeszcze czegoś więcej?
No wie pan, to jest, to jest kwestia pewnego sposobu myślenia, to jest na pewno kwestia umiejętności, przygotowywania się, to jest kwestia dokonywania czy podejmowania prawidłowych decyzji podczas, podczas jazdy. No to jest jakby Tak naprawdę to jest właśnie to, to jest jeżdżenie, to jest jeżdżenie w rajdach. Jeżeli chcę być klasyfikowany, to muszę skończyć rajd. W rajdach nie wygrywa się e, dni, nie wygrywa się odcinków specjalnych, nie wygrywa się nawet zakrętów. Wygrywa się rajd w całości. Czyli trzeba przejechać w najkrótszym czasie całą trasę rajdu w sposób optymalny.
A jak pan y, zobaczył wypadek Roberta Kubicy, to jaka była pana pierwsza myśl, pierwsze wrażenie?
No, dramatyczna historia. To znaczy bariera, która wchodzi do środka samochodu, ja to widziałem raz w życiu tylko na, na, na rajdzie Sanremo w nocy. Dojechaliśmy do takiego wypadku, mm, czyli też we Włoszech. Jest makabryczny zbieg różnych okoliczności, które się zdarzają. Czyli to się po prostu nie powinno, nie powinno zdarzyć.
A czy pan sobie kiedyś odmawiał czegoś, żeby nie ryzykować, żeby nie kusić losu no, przed jakimś ważnym rajdem, przed startem? Lubi pan grać w koszykówkę, lubi pan grać w piłkę nożną, w narty, tak?
Mhm.
Czyli raczej tu...
Ja codziennie sobie czegoś odmawiam albo do czegoś się zmuszam i to, to mi się dzieje cały czas w życiu, tak? Zmuszam się codziennie rano, żeby wstać, żeby zrobić pompki, określone ćwiczenia. Wcale tego nie lubię, ale zmuszam się, żeby to robić. Że sobie czegoś odmawiam w takich kategoriach, no myślę, że myślę, że nie, no ale gdybym był w jakiejś takiej sytuacji pod tytułem jakieś ważne wydarzenie, a jednocześnie ryzyko dużej kontuzji, może. Ale ja w ogóle nie chcę, bo wiem, o co pan pyta, ale nie chciałbym tego oceniać, bo to są indywidualne decyzje Roberta. Mało tego, to jest według mnie bardzo istotny dla niego fragment przygotowania się do sezonu. Czyli faktycznie jazda rajdowa uczy go bardzo dobrej percepcji przyczepności, zmieniających się warunków. On uzyskuje dużo więcej niż jego koledzy, którzy biorą w tym czasie udział w jakichś testach na, na, na torze. I być może dlatego jest takim wyjątkowym kierowcą.
Pan powiedział w jednym z wywiadów, patrzę na ten sport, na rajdy przez pryzmat efektywności biznesowej. Powiedział pan wcześniej, że to jest ta pasja, to jest to, jest to ryzyko. A jak to się ma do pana biznesu, właśnie do...
No wie pan, mój biznes jest lekko wolniejszy, aczkolwiek jest coraz szybszy, ale jest, jest jednak lekko wolniejszy. W rajdach jest tak, że, że to pozostanie na drodze to oznacza, że, że mój pilot podaje informację, ja mam ułamek sekundy na to, żeby przetworzyć tę informację, zorientować się, w którym jestem miejscu, podjąć decyzję, zrealizować ją. Jeżeli zostałem na drodze, to natychmiast o tym zapomnieć, bo dostaję kolejną informację i muszę podjąć kolejną decyzję. Tak się dzieje przez piętnaście, dwadzieścia albo czterdzieści sześć kilometrów, co trwa pomiędzy dwanaście a dwadzieścia pięć minut absolutnie całkowitej koncentracji. Nie wolno na ułamek sekundy się rozprężyć.
Ta, ta konieczność i szybkość podejmowania decyzji, czy konieczność podejmowania decyzji, to jest też coś, co, co funkcjonuje w biznesie. Też musimy podejmować decyzje, musimy to robić w tempie.
A miał pan kiedyś takie chwile, że, że stracił pan ochotę do, do tego ścigania się z czasem, do startu w rajdach? Że jakieś zdarzenie pana na tyle zniechęciło, że, że pan pomyślał, może sobie dać spokój?
Znaczy wie pan, to jest paradoks, mnie rajdy odstresowują. Czyli, czyli ja ponieważ żyję codziennie na jakimś poziomie stresu i, i dużo pracuję, to mnie nie stresuje start do rajdu, czy ja nigdy nie miałem problemów z niespaniem w nocy, co się zdarza moim kolegom, nie miałem problemów z bezdechem na odcinku albo, albo przed rajdem, nie miałem takiej tremy startowej, czy nie mam jej dalej, prawda? Już dla mnie jest to, jest to fragment fanu, co być może stwarza mi jakąś małą przewagę.
Właśnie zaciekawiła mnie bardzo a propos startu ta hiperwentylacja, którą pan wykonuje, tak? Mhm. Zaraz przed startem. Na czym to polega? Jak to wygląda?
Też się zorientowałem, że jest to przedziwna historia, dlatego że e, kierowcy na przykład w Formule jeden, ich tętno na starcie dochodzi podobno do stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu. Ja, a moje tętno na starcie jest w granicach sześćdziesięciu do pięćdziesięciu sześciu. Czyli ja, ja wykonuję dokładnie odwrotną sytuację. Ja staram się e, po pierwsze hiperwentylować, czyli głęboko oddychać. Mam całą procedurę startową, na, która jest różna w zależności od tego, czy jedziemy dwie minuty za kimś, czy minutę, prawda? Mam ją albo skróconą, albo przedłużoną. Generalnie staram się, staram się odciąć od otoczenia i nastroić swój organizm na, na, na siły, które się za chwilę pojawią, tak? Czyli na przeciążenia, które de facto będą mi mówiły, w jakim obszarze przyczepności i w którym miejscu jestem. Bo, bo ja to wszystko wiem z ciała, z kierownicy, z tego, co widzę oczami. Więc muszę być bardzo wrażliwy na, na fotel, na, na plecy, na, na ręce, na, mój mózg musi być bardzo uwrażliwiony. I, I ja staram się zdecydowanie wyciszyć, nie myśleć o niczym innym, tylko wyobrażę sobie to, co się będzie działo. Nie jakiś konkretny fragment drogi, tylko to, co mnie czeka w kategorii poruszania się po tej drodze. No i to mi pomaga.
Panie Michale, a to pytanie musi paść. Czym dla pana są pieniądze? Jeden cytat sobie pozwolę z y, Polski The Times, z wywiadu y, pana. E, W latach dziewięćdziesiątych pan inwestował w koszykówkę, nie wiem jak jest teraz, ale przynajmniej wtedy tak było. I pan mówi tak: kiedy osiągnęliśmy profesjonalny poziom, dla niektórych liczyły się tylko pieniądze, a mnie interesuje sport, przyjaźń, rywalizacja.
Dalej interesuje mnie sport, przyjaźń i rywalizacja. Rywalizacja zdecydowanie. Ja szukam permanentnie takich miejsc, w których, w których konkurencja jest, konkurencja jest największa. Przyjaźń nie da się robić, nie da się uprawiać takiego sportu, a to wbrew pozorom jest sport bardzo zespołowy. Ja jadę z Maćkiem Baranem, moim pilotem, od dziewięciu lat. Jedziemy razem w samochodzie. Jego błąd, wypadamy z drogi. Mój błąd, wypadamy z drogi. Zawsze wypadamy we dwóch. We dwóch będziemy ponosić konsekwencje tego, co się, co się dzieje. Nie możemy się zastanawiać nad tym, jak jest przygotowany nasz samochód, I od tego mamy nasz własny team. I musi tutaj być jakaś dobra relacja, dobra chemia, bo musimy mieć wzajemnie do siebie zaufanie. Ale w każdej grze, w każdej grze zespołowej jest potrzebna ta odrobina więcej wysiłku, którą się daje nie za pieniądze. Nikt nie myśli o pieniądzach na boisku wtedy, kiedy ma zrobić jeszcze te dwa dodatkowe kroki do piłki. A tak naprawdę one się liczą, one decydują o wygranej albo o przegranej. I to samo jest u nas. A robienie czegoś tylko dla pieniędzy i za pieniądze, nawet w pracy się nie udaje. Jeżeli nie wykonujemy naszej pracy i nie mamy do tego pasji, zaangażowania, to, no to możemy tylko osiągnąć krótkoterminowy efekt, zrealizować projekt. Ale nigdy nie damy rady w procesie, w czymś, co trwa długo, jest powtarzalne. Także nic się tutaj nie zmieniło w moim, w moim myśleniu.